27 dzień września 2025 rok. Samolot w locie, ja w lesie. Piękny, sobotni, słoneczny, wrześniowy poranek. A i czego chcieć więcej? Ludzie korzystają z tej cudownej aury, ale dzisiaj nie ma wiatru. Jest po prostu bosko. A ja mam taki zawiły trochę temat do rozważań. Miałam mówić o czym innym, ale przyczepiło się do mnie słowo niedoskonałość. O ja nie mogę. Ale tej niedoskonałości wszędzie jest pełno. No, można powiedzieć, że ja jestem niedoskonała. No, moi bliscy też nie są doskonali w takich albo w innych kwestiach. Niedoskonałe są różne przekazy słowne, filmowe, obrazkowe, muzyczne. No niedoskonałe dlatego, że intencja może być taka, a odbiór inny. No ale czy tutaj jest zawarta niedoskonałość? A może nie do końca. Niedoskonałość na przykład w rozumieniu tego, co ktoś do nas napisał w takim prostym SMS-iku. Ktoś chciał powiedzieć to i to, a wyszło to i tamto. I jak często taka niedoskonałość jest źródłem no, niedogadania się, nieporozumień i tak dalej, i tak dalej. Ta niedoskonałość, która właściwie jest obecna zawsze. Gdzieś zawsze znajdziemy jakieś te niedoskonałości. Albo w tym, albo w tamtym. Ale tak sobie myślę, że zależy to od tego, jak do tych niedoskonałości będziemy podchodzić. Czy będziemy mieli jakiś dystans? Czy to będą niedoskonałości, które bardzo nam przeszkadzają, bardzo uwierają, bardzo dokuczają? Czy przyjmiemy je jako niedoskonałości zwyczajności? Bo przecież ich nie brakuje, ale tak naprawdę często robimy z igły widły. Często wydaje nam się, że ta niedoskonałość bardzo nam zakłóca patrzenie na to czy na tamto.
Na przykład teraz mogłaby być cisza piękna, leśna, ale nie. Niedoskonałość polega na tym, że ten samolot po prostu ją zakłócił. <laughs> Wygłupiam się. To wcale nie jest fajny przykład. Ale co z tą niedoskonałością? Ach, myślę, że tak najczęściej to siebie postrzegamy jako niedoskonałości. A to mogłabym mieć ładniejszy nos, a to z tymi zębami to chyba jej nie do końca wyszło. No ale te oczy, no dobra, mogłyby być, ale no, jak to się szybko starzeje wszystko. No a ta figura, no nie ma się niby czepiać czego. No dobrze, jak szczupły człowiek to już nie może narzekać. No ale to, ale tamto. Jak słyszę nieraz. U siebie to słyszę prawie każdego dnia, ale udaję trochę głuchą czasami. Ale jak słyszę to u innych, no to rzeczywiście wtedy myślę sobie, ach, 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 jak lubimy o tych niedoskonałościach myśleć, rozprawiać, spostrzegać. I nie ma w tym nic złego. Pod warunkiem, że nie będą takie wiodące, że dla równowagi, modne słowo takie teraz, dla balansu będę umiała zauważyć doskonałości. Aha, i to takie chełpliwe doskonałości, no może dla równowagi nie byłoby źle. <laughs> Mogłabym teraz wymieniać bez końca, ale dobrze, żeby dla równowagi te doskonałości widzieć. Można zacząć od tego cudu, którym jest człowiek, ze wszystkimi niedoskonałościami, ale wyposażony w takie mechanizmy niewiarygodne, które sprawiają, że jest cudem. A takie drzewo? No tak, no tak, no piękne, ale no proszę bardzo, jedno to się połączyło z drugim, no i co? I niedoskonałość polega na tym, że no może to drugie, co tak się przyczepiło, to mu może szkodzi. Ale zobaczenie piękna, zobaczenie tej doskonałości w każdej roślince, w każdym stworzeniu. A mówiłam już o tym tysiące razy i będę powtarzać. Wiadomo, że niedoskonałości jest wszędzie pełno.
Ale tak naprawdę to doskonałości jest więcej w tym pięknym świecie. Warto się czasami nad tym zastanowić. Warto się czasami nad tym pochylić. Warto czasami to zauważyć. Jak zaczynamy biadolić, narzekać, zrzędzić, to dobrze jest chyba poszukać tych doskonałości. Doskonałość, że ta ciężka maszyna leci teraz w powietrzu, że może szybciej przenieść ludzi na zupełnie inny kontynent, bo doskonała ludzka myśl uczyniła tę maszynę zdolną do tego, żeby się wznieść w powietrze. I nigdy przenigdy nie przestanę tego podziwiać ani się dziwić, jak to w ogóle jest możliwe. Jak się tak człowiek dobrze rozejrzy, a będę się powtarzać, to tych doskonałości jest więcej. I tyle w tym temacie. Myślałam, że się jakoś rozwinę, naprawdę, ale jak nie, to nie, bo już mnie tu przyciąga doskonały obrazek, który mam przed sobą. Doskonała jesień, która zbliża się wielkimi krokami. I powtórzę raz jeszcze, nigdy nie udaje mi się zrobić tylu cudownych zdjęć, co właśnie jesienią. No to z tym obrazkiem doskonałym absolutnie. Pięknego, spokojnego, słonecznego i radosnego dnia. Z taką właśnie myślą w głowie, że przy tych niedoskonałościach doskonałości jest więcej.